Dawno, dawno temu w odległym kraju był król. Nie tylko był wspaniałym królem, ale także oddanym chrześcijaninem. Nazywał się Prester John i panował nad siedemdziesięcioma dwoma krajami. Ziemie, którymi rządził, były bogate w złoto i srebro, a także pełne fantastycznych stworzeń. Król Prester wielokrotnie deklarował w listach do papieży w Rzymie swoją wierność Kościołowi katolickiemu. Opisywał również w swoich listach wiele bestii, które były nieznane w świecie zachodnim. Mężczyzn z trzema oczami i rogami na czołach, jednorożców, wojowniczek walczących na koniach oraz ludzi, którzy dożywali dwustu lat. Choć łatwo zignorować tę historię jako bajkę, istnieją dowody sugerujące, że legenda ma korzenie w faktach historycznych. Jego pierwsze jego imię pojawia się raz za razem w średniowieczu. Więc kim naprawdę był Prester John i skąd pochodził? Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Początki. Punkt wyjścia Prester Johna jest tak niepewny jak sama legenda. Jego imię po raz pierwszy pojawia się w kronice o dwóch miastach napisanej przez Ottona, biskupa Freising, w tysiąc sto czterdziestym szóstym roku roku. Tutaj jest on nazywany prezbiter Johannes i mówi się, że pokonał armię Persów i Medów, którzy byli starożytnym irańskim ludem, zanim nie udało mu się dotrzeć do Jerozolimy. Tę historię Otto opowiedział Hugh z Dżabala, biskup z łacińskich państw krzyżowców. Opisuje, jak Prester John nie pomógł krzyżowcom w Ziemi Świętej, chociaż brał udział w innych bitwach. Opis wskazuje na bitwę pod Katwan z tysiąc sto czterdziestego pierwszego roku roku. Wtedy władca Seldżuków Turków, Sanjar z Persji, został pokonany przez Imperium Karakatai, wschodnioazjatycki lud, który stworzył królestwo w centrum Azji po tym, jak został wyrzucony z Chin. Była to ogromna klęska dla muzułmanów. Z doniesień wynika, że stracili trzydzieści tysięcy mężczyzn. A to było tak szokujące, ponieważ jeden z najpotężniejszych liderów islamu, seldżucki sułtan Sanjar, został przytłoczony przez grupę nomadycznych barbarzyńców. Wiadomość była tak zaskakująca, że szybko rozniosła się po Bliskim Wschodzie i Europie. Historyczne opowieści o wojnach, takie jak ta o sułtanie Sanjarze, mogą stać się tak legendarne, że przetrwają do dziś. Nie tylko na kanałach historycznych na YouTubie, takich jak nasz, ale także poprzez sztukę. Te przedstawienia mogą stać się nowoczesnymi cudami samymi w sobie. Weźmy na przykład Guernicę Picassa, jedno z jego najbardziej znanych dzieł, namalowane w odpowiedzi na działania Niemiec nazistowskich w Hiszpanii. Chociaż obraz nigdy nie został sprzedany, eksperci szacują, że na aukcji przyniósłby co najmniej dwieście milionów dolarów.
Zanim naprawdę zaczęła się legenda o Prester Johnie, krążyła historia o człowieku o imieniu Patriarcha John, który podróżował z Indii do Rzymu w tysiąc sto dwudziestym drugim roku. Opuścił Indię po śmierci swojego poprzednika. Podróżując do Bizancjum, uczestniczył tam w ceremonii, która potwierdziłaby jego nominację na patriarchę Indii. Podczas ceremonii Jan został przedstawiony papieskim wysłannikom, negocjującym z bizantyjskim cesarzem Janem drugim Kamynosem. Przedstawiciel papieża mówił o wspaniałości Rzymu i udało mu się przekonać Jana do kontynuowania podróży do Wiecznego Miasta. Kiedy w końcu tam dotarł, ludzie byli zdumieni, widząc człowieka z najdalszych krańców świata. Podczas audiencji u Kaliksta drugiego, który wówczas pełnił funkcję papieża, Jan opisał swoją ojczyznę jako miejsce cudów i dziwów. Stwierdził, że stolica jego kraju, Holna, ma najwyższe na świecie mury, które są na tyle szerokie, że dwa rydwany mogą jechać obok siebie bez ryzyka spadnięcia. Tylko wierni chrześcijanie mogli tam mieszkać. Niechrześcijanie wchodzący do środka musieli natychmiast przyjąć chrześcijaństwo pod groźbą egzekucji. Rzeka płynąca przez miasto osadzała szlachetne kamienie i złoto, przynosząc mieszkańcom bogactwo. Za murami był kościół, w którym przechowywano ciało rudowłosego świętego Tomasza Apostoła, który raz w roku powstawał z martwych i błogosławił wiernych. Średniowieczni chrześcijanie wierzyli, że po zesłaniu Ducha Świętego na uczniów Jezusa, święty Tomasz został wysłany do stanu Kerala w Indiach w roku pięćdziesiątym drugim roku naszej ery, aby głosić Ewangelię. Tam nawrócił Hindusów na chrześcijaństwo i ich ochrzcił. Kiedy umarł, święty Tomasz został tam pochowany. Uważa się, że Prester John musiał być częścią społeczności chrześcijan świętego Tomasza i jeśli nie jego patriarchą, ponieważ znał tak dobrze legendę. Miti? W latach siedemdziesiątych jedenastego wieku mit o Prester Johnie zyskuje na popularności, gdy intrygujący list dociera na dwór bizantyjskiego cesarza Manuela pierwszego Kaminosa. List zaczynał się od przedstawienia autora jako, cytuję, Prestagion z Indii, największy król chrześcijan. Następnie opisuje swoje ziemie, które sięgają aż do Bliskiego Wschodu i składają się, cytuję, z trzech Indii: Indie większe, Indie środkowe i Indie mniejsze. Mieszkał w Indiach, gdzie znajdowało się ciało świętego Tomasza Apostoła. Pierwszy miał pod swoją władzą sześćdziesięciu mniejszych królów oraz sześćdziesiąt dwa najsilniejsze zamki na świecie. Frederick Zarnack przytoczył tę historię w swojej książce z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku roku De Prista Johannes, opierając się na tekście o przybyciu patriarchy Indian.
Wielu uznałoby tę historię za mityczne bzdury, ale inny, zupełnie niepowiązany tekst potwierdza tę wizytę człowieka o imieniu John w Rzymie. Pochodzi to z pisma Odo z Reims, który był w Rzymie, kiedy tajemniczy John pojawił się. W liście Odo tytułuje Johna arcybiskupem, wyjaśniając, że rozpoczął on podróż po śmierci króla Indii, który nie pozostawił następcy. Ludzie pragnęli, by tron objął bizantyjski książę. Kilku kandydatów na stanowisko zmarło w drodze do Indii. Cesarz Manuel odmówił wysłania kolejnych, więc John kontynuował poszukiwania, udając się do Rzymu. Po zabawnym przemówieniu przed papieżem Kalikstusem, John musiał przysiąc na Biblię, by udowodnić swoje niewiarygodne twierdzenia. Legenda List. Presta Johna kontynuował opisywanie fantastycznych zwierząt, takich jak lwy, wielbłądy, słonie i gryfy, które były tak silne, że mogły latać, niosąc byka, aby nakarmić swoje młode. John opisał również, cytuję, na naszych ziemiach są również jednorożce, które mają z przodu jeden róg, z których są trzy rodzaje, zielone, czarne i białe. Na ziemiach Presta Johna, oprócz fantastycznych zwierząt, są też dziwacznie wyglądające ludy, na przykład jednoocy, dwunożni z jedną dużą okrągłą stopą, a niektórzy z czterema oczami z przodu i z tyłu głowy. Według opisu ta społeczność chrześcijan składa się z osób bardzo niskich wzrostem, nie przekraczających wzrostu pięcioletniego dziecka, oraz pół ludzi, pół koni, którzy jedzą surowe mięso i używają łuków. W niektórych regionach smoki żyją w jaskiniach na krańcu znanego świata, a ludzie szkolą się na mistrzów smoków. W miejscu blisko Babilonii są, cytuję, olbrzymy, które co roku płacą nam daninę i podlegają naszym rozkazom. John opisał swoje utopijne ziemię jako raj na ziemi. W naszym kraju nie ma złodziei, ani wśród naszych obywateli, ani wśród obcokrajowców, ponieważ Bóg i święty Tomasz by ich skonfundowali, a my byśmy ich skazali na śmierć. Niech będzie wiadomo, że nikt w naszym kraju nie ośmiela się popełnić grzechu rozpusty, ponieważ natychmiast zostałby spalony, ponieważ sakrament małżeństwa został ustanowiony przez Boga. Nikt również nie ośmiela się kłamać w naszym kraju, ponieważ zostałby powieszony. Wydawało się, że nie ma tam tolerancji dla jakichkolwiek przewinień, ale była też współczucie dla, cytuję, biednych ziem, które są wspierane z naszych własnych dochodów, z miłości do Boga. Na jednej z wysp znajdowała się fontanna młodości, a przynajmniej fontanna przedłużonego życia, gdzie każdy, kto pił z jej wód, rzekomo żyłby co najmniej pięćset lat.
Tam są smoki. Plotki o Prester Johnie z pewnością przyciągnęły uwagę ambitnych przywódców wojskowych i monarchów. Kto by nie chciał pomocy od kogoś, kto potrafi przyprowadzać potwory i trenować smoki do walki? A tutaj był człowiek, który według własnego listu był oddanym chrześcijaninem i niósł krzyż do bitwy na czele swojej armii, aby każdy mógł przypomnieć sobie o swoim Panu Jezusie Chrystusie. Czyż nie byłby idealny, aby pomóc w krucjatach? On. Rzeczywiście przyrzekł pomóc w odbiciu Jerozolimy i zaoferował połączenie sił z Zachodem, aby osiągnąć ten cel, obiecując ziemię i wysokie stanowiska tym, którzy z nim się zjednoczą. Jego list kończy się prośbą o nazywanie go księdzem. Cytuję: Z powodu naszej pokory chcemy być nazywani mniej ważnym imieniem i tytułem. Brzmi idealnie, prawda? Podczas piątej krucjaty, która rozpoczęła się w tysiąc dwieście siedemnastym roku, roku, papież Innocenty trzeci wysłał żołnierzy chrześcijańskich do podboju Egiptu, uważanego za klucz do odzyskania Jerozolimy. Po sukcesie w Damietcie w tysiąc dwieście dwudziestego pierwszego roku, roku pojawiły się pogłoski, że armia Presta Johna przybywa z odsieczą. Oczywiście minęło zbyt wiele czasu, aby armią faktycznie dowodził Prester John, który pojawił się ponad siedemdziesiąt lat wcześniej, co przypadkowo budzi wątpliwości co do źródła młodości. Teraz chrześcijańskim księciem prowadzącym żołnierzy był potomek króla Dawida. Plotka była tak wielka, że krzyżowcy przeprowadzili przedwczesny atak na Kair. Ale ich wybawca nigdy nie przybył, a dla chrześcijańskiej armii i ich piątej krucjaty skończyło się to porażką z utratą wielu zasobów i wielu życia. Dym i lustra. Za każdym razem, gdy odkrywano nowe miejsce i nie było śladu po Prester John, pojawiał się gdzie indziej. Mity toczyły się przez lata. W tysiąc dwieście czterdziestym roku papieski wysłannik Giovanni de Pian del Carpina wyruszył na spotkanie z wielkim chanem Imperium Mongolskiego. Zapytał o Prestera Jana i dowiedział się, że walczył przeciwko Mongołom i odniósł sukces, tworząc linię dużych brązowych statuł, które wytwarzały ogromne ilości dymu przeciwko hordzie mongolskiej, w jednym z pierwszych przypadków użycia zasłony dymnej w wojnie. Opowieści o Janie były powtarzane jako fakty aż do końca piętnastego wieku. Mówiono nawet, że pochodził od jednego z trzech mędrców, którzy odwiedzili Jezusa po jego narodzinach i obdarowali go złotem, kadzidłem i mirrą. Chęć wierzenia jest dla nas bardzo łatwo śmiać się z mitu o Presterze Janie, jednak średniowieczni Europejczycy mieli bardzo ograniczoną wiedzę o świecie poza własnym kontynentem, a ziemie na wschód od Tygrysu były dla nich tajemnicą.
Więc musieli próbować zrozumieć nieznane tereny poza ich własnymi. Opowieści z tych ziem fascynująco ukazywały, jak średniowieczni Europejczycy próbowali pojąć nieznane, biorąc pod uwagę dominację Kościoła katolickiego i postrzeganie innych religii jako heretyckich. Nie dziwi, że chcieli wierzyć w chrześcijańskiego Zbawiciela żyjącego na wyobrażanych egzotycznych ziemiach. Człowieka, który walczył w ich imieniu wśród pogan i muzułmanów na wschodzie. Z dostępnych dowodów wynika, że w tysiąc sto dwudziestym drugim roku do papieskiego dworu przybył dziwny gość. Ale kim on naprawdę był? Skąd pochodził i o czym rozmawiał? Mit prezbitera Jana pozostaje jednym z najbardziej rozpowszechnionych i fascynujących w historii. Dzięki za obejrzenie odcinka. Do zobaczenia za tydzień.